Rozpoczynamy niezwykłą podróż przez Bałtyk. Serię opowieści, które zaczynać będą się tu, na pokładzie promu, a kończyć po drugiej stronie morza w Skandynawii. To będzie podróż pełna wrażeń, wiedzy i inspiracji, bez nudy i bez korków. Tylko prom, morze, piękne miejsca i dobra zabawa. Zapraszam na pokład, bo ruszamy w rejs, jakiego jeszcze nie było. Witam na pokładzie. Dziś na promie zaserwuję Państwu wygodę, relaks i morze przygód. A na lądzie czeka na nas Kivik, jabłkowa stolica Szwecji, gdzie czas płynie wolniej, a historia jest starsza niż wikingowie. Dziś sprawdzimy, jak wygląda podróż promem, nie tylko z widokiem na morskie fale, ale też z miękką kołdrą, pysznym jedzeniem i niespodziankami na każdym pokładzie. Recepcja to jest pierwsze miejsce spotkania z załogą. Tutaj zaczyna się każda morska przygoda.
Tak, zgadzam się i potwierdzam ten fakt, że pasażerowie kierują pierwsze kroki właśnie tutaj z trapu czy z pokładu samochodowego, ładunkowego do recepcji. I bardzo ważnym jest w naszej pracy uśmiech, życzliwość i profesjonalizm, co przekłada się w przyszłości na to, że pasażerowie, którzy podróżują z nami, schodzą z promu uśmiechnięci i zadowoleni, a to z kolei przekłada się też na to, że w przyszłości zechcą po raz kolejny skorzystać z naszych usług.
Zdarzają się na pewno też trudne, kłopotliwe sytuacje. Z jakimi sprawami przychodzą pasażerowie do Państwa?
Najczęściej zgłaszają się do nas z problemami dotyczącymi rezerwacji kabin z oknem i bez okna, bo większość z naszych pasażerów chciałoby mieć kabinę właśnie z oknem, aby podziwiać cały czas widoki i to jest bardzo istotne, abyśmy stanęli na wysokości zadania i pomogli je rozwiązać, co nam w większości przypadków udaje się. Staramy się, aby właśnie wszystkie problemy były załatwiane od razu.
Czyli nie ma dla Was sytuacji nie do rozwiązania, a są jakieś humorystyczne sytuacje?
Tak bywają. No też często chodzi o wskazanie kierunku, gdzie znajduje się kabina i czasami przyglądamy się, jak osoba, która kolejny raz krąży wokół recepcji, zatacza krąg i tak się troszeczkę niepewnie czuje, aż Czasami wychodzimy z inicjatywą, czy możemy w czymś pomóc, no więc osoba tak przychodzi, mówi, no bo zapomniałem numeru kabiny. No i wówczas my podajemy ten numer, wskazujemy drogę. Gorzej jest, jeżeli kolejny raz ta sama osoba znowu przychodzi i nie może tej kabiny odnaleźć, wówczas wysyłamy pracowników ochrony bądź pracowników, którzy są wówczas na dyżurze z housekeepingu, aby wskazali właściwy numer kabiny i odprowadzili pasażera do jego kabiny.
Restauracja jest, kawa jest, pokład do podziwiania mew też jest, a dla najmłodszych specjalna strefa zabaw, czyli podróż nie tylko wygodna, ale i bez nudy.
Na promie fajna zabawa, wieczorem dyskoteka, można się troszeczkę pobawić, rozluźnić.
Nam to odpowiada, zakochaliśmy się w Skandynawii i lubimy pływać.
No chce się wracać, bo spodobała nam się. No, mnie, żonie się spodobała.
Uwielbiam pływać, czuję się bezpiecznie, fajna atmosfera, zapominam o codzienności.
Po kilku godzinach rejsu jesteśmy na stałym lądzie. Ruszamy na wschód, do Kivik, małej miejscowości w sercu Skanii, która pachnie jabłkami, historią i spokojem. Kivik, czy też, jakby powiedzieli Szwedzi, Kivik, to jest jabłkowe królestwo tego kraju, a z nami przewodnik, znawca Szwecji i miłośnik i tester szarlotek, jak usłyszałem.
Tak, te szarlotki tutaj w Kivik są chyba najlepsze, jakie kiedykolwiek jadłem. Mają bardzo dobre. No i rzeczywiście jest to królestwo jabłek, to jest imperium jabłkowe, które powstało tutaj jeszcze pod koniec XIX wieku i od tej pory rozrosło się do naprawdę dobrze prosperującej rodzinnej firmy, która zajmuje się w ogóle przetwórstwem jabłek. Nie tylko samą produkcją owoców, hodowlą tych, uprawą tych owoców, ale także produkcją różnego rodzaju przetworów.
Ile odmian, ile gatunków tych jabłek tutaj jest?
Mówi się, że jest ponad 20, tak naprawdę to jest trudno powiedzieć, bo one się zmieniają, powstają co chwilę nowe. Poza tym zwiększa się areał powierzchni tych sadów. Już dzisiaj mamy tutaj w samym Kivik 26 hektarów. To jest ponad 80 tysięcy drzewek owocowych, które rośnie tutaj w okolicy.
No i tutaj też jest największa tłocznia jabłek. Tutaj powstają nie tylko soki jabłkowe, Cydry, no ale także coś dla odważnych, czyli jabłkowy ocet.
Tak, tutaj powstają naprawdę bardzo różne odmiany produktów, które możemy sobie próbować. Chyba najbardziej są znani tutaj z cydrów, ale także z soków. Niesamowite soki, które są produkowane w różnych odmianach, takich, które my dzisiaj byśmy bardziej mogli porównać do odmian winorośli na przykład. Są wytrawne jabłka, są jakieś słodsze, są bardziej kwaśne, są bardziej właśnie takie nadające się na cydr. Ciekawą rzeczą w Kivik jest również to, że raz do roku, pod koniec września, odbywa się Festiwal Jabłka. To jest bardzo duża impreza, która odbywa się nie tylko w samym Kivik, ale też w okolicach. Chyba największą atrakcją, do której przyjeżdża mnóstwo ludzi, to jest budowanie potężnego obrazu z jabłek. W tym niektóre są kopiami znanych dzieł sztuki, na przykład znanych malarzy, to są obrazy powszechnie znane.
Kivik to jest nie tylko miejsce, które jest związane z jabłkami, nie tylko te jabłka warto zobaczyć i spróbować, także inne miejsca, chociażby tajemniczy kurhan sprzed 3000 lat.
Tak zwany Kungsgraven, czyli królewski grobowiec. Podobny trochę do kurhanu, ale jest to kamienny grobowiec, który ma wypełnienie bardzo pięknymi malowidłami pochodzącymi jeszcze z dawnych czasów średniowiecznych. I ten grobowiec jest jednym z takich ciekawszych miejsc do odwiedzenia w samej miejscowości.
Ta podróż to nie tylko przeprawa przez morze, to niezwykła skandynawska przygoda, której powiew mogli Państwo już poczuć, a kolejne odsłony przed nami. Do zobaczenia na pokładzie.